Siemaneczko, z tej strony, ja Matia, to już czwarty odcinek z kart piłkarskich, więc to będzie no słabe i dobre karty, więc do tego zacznijmy. Tutaj mamy Wiktora Valdeza e, z F C Barcelony na go, go stoperze. Ma obronę osiemdziesiąt siedem, e, cały stat jego to dwieście dwadzieścia. Teraz następny, Vincent Kompany. E, jest obrońcą, gra w Manchester City. Całego statu dwieście trzydzieści dwa. No, tutaj dobra bardzo limita, czyli Xavi Xavi Hernandez. Um, całego statu trzysta cztery, czy inaczej. A dobra, będę mówił tylko najlepszy ten stat na białym, okej. Więc dalej. Wesley Sneijder. Um, całego jest pomocnikiem, gra w Galatasaray, no i jego cały stat to dwieście trzydzieści trzy, tak. Tutaj bardzo dobra karta, Gareth Bale z Realu Madryt. Um, całego statu dwieście czterdzieści trzy z Realu, tak, Impact. Tak, to jest Impact. Um, nie, tego to to nie. Um, o, Błaszczykowski, tak, nasz Polak, dobry. Bardzo tutaj, chwila. Tak, bardzo dobry Polak, całego statu dwieście trzydzieści. Następna, następna karta to Andrea Pirlo, tak, dobry. Całego statu dwieście czterdzieści jeden. Gerard Piqué. Gerard Piqué, całego statu dwieście dziewięćdziesiąt trzy, właśnie, sto osiem na obronie, gra w F C Barcelonie. <laughs> Nawet się zrymowało, dobra. Następna karta to <laughs> Jezus Navas, dobra. Jezus, tak, Navas, no skrótem. Całego statu dwieście trzydzieści, pomoc to, tak, jest pomocnikiem, grał w Manchester City. Następna karta to może, o, fansa znalazłem, Blaise Mau, Matuidi, Matuidi. Całego statu dwieście trzydzieści pięć, jest pomocnikiem, raczej tu wszystkie bardziej mam na pomocy, ale dobra. Gra Paris Saint-Germain, no w P S G skrótem. Tutaj Bastian Schweinsteiger, nie, nie wiem, nie, <laughs> to niektóre to są właśnie za trudne nazwiska, więc będę mówił najwyżej skrótem albo coś. Dobra, gra w Bayernie, fans favorit, jest pomocnikiem, całego statu dwieście pięćdziesiąt pięć, na pomocy aż ma dziewięćdziesiąt, to jest tylko to fans. <clears throat> Następny to Christian Abbiati, dobry nawet bramkarz, no, bramkarz, całego statu sto dziewięćdziesiąt dwa. Następny to znaczek Manchester City, taki o tam. Dobra, więc no co, tylko to znaczek. Dobra. Dalej to Philipp Lahm, obrona osiemdziesiąt siedem, pomoc osiemdziesiąt, no i atak siedemdziesiąt pięć, całe statu dwieście czterdzieści dwa. No i jest kapitanem Bayernu, no i obrońcą. No.
Tutaj nie, on słaby jest, ten też. O, to David Luiz to mogę pokazać z Chelsea, ale teraz gra jakby co w P S G. Już było na pierwszym odcinku pokazywane. Na pierwszym czy na drugim, no. Na, na Defensive Rock i na zwykłym, dobra. Więc jest Chelsea, całego statu dwieście trzydzieści siedem, no i obrona osiemdziesiąt pięć, no. No, będę mówił tylko te najwyższe staty ze wszystkich. Dobra, Sergio Aguero, napastnik, gra w Manchester City, chociaż teraz nie wiem, ale chyba też. Mm, no, całego statu dwieście dwadzieścia pięć, a atak osiemdziesiąt osiem, czyli największy to jest atak. Nie, tego to nie. Dobra, Alvaro nie. O, Fernando Torres. Teraz gra jakby co w Atletico Madryt, nie w Chelsea. Całego statu dwieście szesnaście, największy statek, czyli osiemdziesiąt dwa. Jest, no, napastnikiem. Dobra, teraz Frank Lampard. Chyba dalej gra w Chelsea, dokładnie nie wiem, no ale no nie wiem, może i gra. Więc to jest y, pomocnik, obrona siedemdziesiąt osiem, pomoc osiemdziesiąt pięć, no i y, atak osiemdziesiąt. Dobrze go całe powiedziałem, bo, bo ja go lubię. Nie, ten to słaby. Tak, Beckham to w ogóle słaby. O, tutaj zaraz, a nie, Walcott dobry. Czekajcie. O, dobra. Walcott. Arsenal F C, pomocnik. Całego statu dwieście dwadzieścia dziewięć, największy statek, czyli osiemdziesiąt trzy. Sergio Ramos. Gra w Realu Madryt, yy, pomoc osiemdziesiąt sześć, całego statu dwieście trzydzieści siedem. O, pięć minut się nagrało, to zaraz będziemy kończyć. O, Mats Hummels, no jeszcze w, koń-, w końcu jeszcze jedna dobra karta, o dwie. Dobra. Mats Hummels gra w Borussii do, w B V B skrótem. Yy, najlepszego statu osiemdziesiąt osiem, a cały statu dwieście trzydzieści dziewięć. No tutaj Adrian, Adrian Lopez, klub Atletico Madryt, w Atletico Madryt gra. Najlep-, największy stat jego to atak, czyli siedemdziesiąt pięć, nawet jest napastnikiem, a całego statu dwieście dwanaście. No więc dobra, więc to by było na tyle z tego całego odcinka, więc zostawcie łapeczkę w górę i koma, komentarz, no i trzymajcie się i cześć, pa.